Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, dziewiąta pięćdziesiąt sześć et opublikowano, dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego, piętnasta trzynaście et Układ elektryczny pełni wiele ważnych funkcji w pojeździe, a większość z nich jest niezbędna, aby samochód działał tak, jak powinien. Istnieją jednak pewne awarie, które są powszechne i warto o nich wiedzieć, aby szybko rozwiązać problem. Układ elektryczny pojazdu jest odpowiedzialny za wiele funkcji i może mieć wiele różnych usterek. Ważne jest, aby zawsze utrzymywać ten system w jak najlepszym stanie i naprawiać usterki, gdy tylko je zauważysz. pięć najczęstszych usterek układu elektrycznego samochodu. jeden. Słaby lub rozładowany akumulator. dwa. Uszkodzony alternator. trzy. Rozrusznik lub silnik rozrusznika. cztery. Bezpieczniki. pięć. Co zrobić, jeśli mój samochód ma zwarcie? W samochodach znajduje się nieskończona ilość przewodów, bezpieczników, połączeń i innych elementów elektrycznych, które sprawiają, że działają one prawidłowo. Znalezienie usterki może być często bardzo trudne, a najlepszą rzeczą do zrobienia jest zabranie samochodu do wyspecjalizowanego mechanika, który zajmie się niezbędnymi naprawami. Istnieją również usterki, które nie są tak trudne do naprawy i nie jest konieczne udanie się do mechanika w celu naprawy samochodu. Dlatego ważne jest, abyśmy wszyscy poznali najczęstsze problemy z układem elektrycznym i dowiedzieli się, jak je naprawić. Poniżej przedstawiamy pięć najczęstszych usterek układu elektrycznego samochodu. jeden. Słaby lub rozładowany akumulator. Wiedza na temat tego, jakie usterki mogą wystąpić w akumulatorze, jest ważna, podobnie jak stosowanie różnych praktyk w zakresie pielęgnacji i konserwacji, aby uniknąć możliwych uszkodzeń podzespołów pojazdu, zwłaszcza układu elektrycznego. Akumulator samochodowy jest sercem, które zasila cały układ elektryczny pojazdu. Jego główną funkcją jest zasilanie mózgu samochodu, dzięki czemu może on komunikować się z silnikiem i innymi częściami mechanicznymi, potrzebnymi do poruszania się pojazdu. Bez niego samochód nie mógłby jeździć. dwa. Uszkodzony alternator. Alternator w układzie elektrycznym pojazdu ma bardzo ważne zadanie, które zależy od tego, czy samochód otrzymuje odpowiednią ilość energii elektrycznej do zasilania podzespołów elektrycznych pojazdu i akumulatora. Jego funkcją jest przekształcanie energii mechanicznej w energię elektryczną w celu naładowania akumulatora i dostarczenia niezbędnego impulsu elektrycznego do pojazdu podczas jazdy. trzy.
Rozrusznik lub silnik rozrusznika. Rozrusznik jest częścią obwodu elektrycznego, który wprawia silnik w ruch, stąd jego nazwa. Bardzo łatwo jest zdiagnozować wadliwy rozrusznik, ponieważ rozrusznik jest odpowiedzialny za uruchomienie silnika. Po przekręceniu kluczyka w stacyjce nie słychać odgłosu klikania. cztery. Bezpieczniki. Bezpieczniki w samochodzie stanowią element ochronny układu elektrycznego. Jeśli klakson, światła lub system stereo przestaną działać, najprawdopodobniej przepalił się bezpiecznik. Te małe elementy pomagają chronić elementy elektryczne pojazdu. Jeśli w samochodzie wystąpi zwarcie lub jeśli do samochodu dociera zbyt duży prąd, który mógłby uszkodzić układy elektryczne, bezpiecznik przerywa i odcina przepływ prądu, aby zapobiec porażeniu elementów elektrycznych. Jeśli którekolwiek z urządzeń elektrycznych przestało działać, możesz zacząć od sprawdzenia, czy bezpieczniki nie są przepalone. pięć. Co się stanie, jeśli w moim samochodzie dojdzie do zwarcia? Tam, gdzie występuje instalacja elektryczna, istnieje możliwość wystąpienia zwarcia lub zwarcia, które jest usterką w wiązce przewodów. Zwarcia są jednym z najstarszych problemów elektrycznych w samochodzie. Zwarcie może być spowodowane wadliwymi złączami, uszkodzonymi przekaźnikami, uszkodzoną izolacją przewodów, nieprawidłowo zainstalowanymi urządzeniami niestandardowymi lub wieloma innymi wadliwymi elementami. Możesz być zainteresowany, co to jest woltomierz samochodowy i do czego służy. Akumulatory samochodowe. Najlepsze opcje w U S A. Ile kosztuje wymiana alternatora w U S A? Co oznacza napięcie osiemset woltów w samochodzie elektrycznym i jakie są jego zalety? Jak rozpoznać, które przewody znajdują się w alternatorze samochodu?